Pobierz aplikację TVP Sport i oglądaj wszystkie transmisje w najlepszej jakości. Linki do sklepów znajdziesz w opisie.
Łukasz Skorupski czy Marcin Bułka? Który z nich będzie bramkarzem numer 1 w reprezentacji Polski? O tym zdecyduje oczywiście selekcjoner Michał Probierz w hotelu DoubleTree by Hilton w Warszawie. Miałem okazję rozmawiać i z jednym, i z drugim kandydatem. Posłuchajcie, co do powiedzenia miał Marcin Bułka. Kto jest bramkarzem numer 1 w kadrze w tej chwili?
No to jest takie stricte pytanie do trenera, <laughs> a ja mogę to tylko mówić o sobie. Chyba nie ma na dzisiaj może niekwestionowanej jedynki, a przynajmniej nic mi nie wiadomo. Trener pewnie rozmawiałby z nami, jeżeli by tak było, ale nie rozmawiał, dlatego są testy, może to tak mówiąc nie bezpośrednio, ale gramy mecze i walczymy o to, tak jak w klubie. Też jak przychodzi jakieś nowe rozdania, no to po coś to jest, żeby wyłonić, a może i sam się wyłoni po jakimś czasie. Ale jestem dobrej myśli, pracuję, jestem w formie, jestem pozytywnie nastawiony, jestem tutaj w kadrze, jestem zadowolony.
Okej, mówisz, trwają testy, czyli jesteście w zawieszeniu. Jak wypadasz na tych testach w takim razie?
No zawsze o ocenach mówi się po teście, więc <laughs> nie w trakcie testu, to jest proces.
Racja.
Ja raczej, tak jak mówiłem, jestem dobrze nastawiony, czuję się ok, trener to widzi i tego się trzymam. Na pewno na tym przystaję, a wiadomo, że moje aspiracje sięgają czegoś więcej niż po prostu grać w kratkę.
Rozumiem, czyli chciałbyś wiedzieć, na czym stoisz, czy chciałbyś wiedzieć, na czym stoisz z numerem 1?
Nie, raczej chodzi mi o to, że chcę grać jako numer jeden, nie wiedzieć, tylko po prostu jak jest mecz, to będąc tą jedynką, można powiedzieć, oczywiście to są moje ambicje i ja do tego dążę. A dalej, to jak powiedziałem, to jest pytanie do trenera. To on siedzi dzień przed albo może wcześniej i myśli nad składem, pewnie zaczynając od bramkarza. Więc ja daję swoje sygnały i robię wszystko, abym był tym pierwszym nazwiskiem do wybierania składu.
To powiedz mi, twoim zdaniem trener będzie decydował na podstawie tego, co widzi na zgrupowaniu, czy raczej będzie brał pod uwagę to, jak wygląda sytuacja w klubie i jak bronisz na co dzień w klubie? Jak sądzisz?
Raczej to, jak grasz i bronisz w klubie, to będzie konsekwencją tego, jak bronisz w kadrze. Przyjeżdżając tutaj, wiadomo, że cała praca polega na tym, żeby w klubie być w jak najlepszej formie, żeby tutaj przyjść i pokazać owoce tego, które zbierasz pomiędzy zgrupowaniami w grze w klubie, no bo gramy często, teraz jakby coraz częściej.
I przyjeżdżając tutaj, tu tak naprawdę nie ma zbytnio dużo czasu, żeby się do czegoś przygotować. Trzeba raczej już przyjechać w gotowym i wyjść na boisko i pokazać trenerowi, że to ja, a nie ktoś inny. No i tego się trzymam.
Pokazać trenerowi, że to ty, a nie Łukasz Skorupski, bo między wami się toczy w tej chwili rywalizacja. Muszę zapytać znowu wprost i proszę, żebyś postarał się jak najkonkretniej odpowiedzieć. W czym jesteś lepszy? Gdzie są twoje atuty większe niż Łukasza Skorupskiego? Na jakiej płaszczyźnie możesz w tej sportowej rywalizacji Łukasza pokonać?
No ale raczej aspektami sportowymi tutaj nie będę mówić, bo tak jak mówiłem, to nie są tematy, na które ja mogę udzielić odpowiedzi. Takie pytania raczej do trenera Probierza czy trenera Dawidziuka, bo oni patrzą z boku i widzą, w czym ktoś jest lepszy, w czym ktoś jest gorszy, albo w czym ktoś ma podobny poziom. Ja wiem po sobie, gdzie się czuję dobrze i chyba przychodzą tutaj, trenerzy wiedzą, że nie przyjeżdżam po prostu odpocząć tydzień, tylko walczyć o swoje miejsce. Myślę, że mi się wydaje, że Łukasz czy inni bramkarze, którzy też są na zgrupowaniu, mają podobnie i trener też nam przypomina, że jesteśmy tutaj, aby walczyć o swoje miejsce i nie patrząc pomiędzy kim wygląda rywalizacja, bo też nie ma co teraz będziemy cytować, że to jest rywalizacja pomiędzy nami. Bramkarzy jest wielu, którzy chcą.
Jest dwóch. Jest dwóch. Dzisiaj jest dwóch.
Dzisiaj na to zgrupowanie jest dwóch, ale zgrupowania są co miesiąc.
Mhm.
Dlatego dzisiaj to zgrupowanie jest zawsze najważniejsze i trzeba zrobić tyle, aby na tych zgrupowaniach kolejnych pojawiać się, ale aktywnie.
Marcin, ja wiem, że to nie jest łatwe pytanie. Ja wiem, że odpowiedź jest też dla ciebie trudna, może trochę nawet niezręczna, ale jak myślę sobie o twoich atutach, to pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to nie doświadczenie w kadrze, bo tylko dwa mecze, ale wiek jednak. Ty jesteś młody i jesteś bardziej perspektywiczny niż Łukasz. Czy z tym byś się zgodził, że to jest jeden z takich twoich atutów, że no, ty w tej kadrze zagrasz, biorąc pod uwagę wiek, możesz zagrać dłużej niż Łukasz. Tak możemy na to spojrzeć?
To patrząc na wiek na pewno, bo jestem chyba 8 albo 9 lat młodszy, nie wiem dokładnie.
Mhm. 24 masz?
25 skończyłem tydzień temu.
25 skończyłeś. O, wszystkiego najlepszego.
Więc dziękuję. <laughs>
<laughs> Łukasz ma 33.
No to 8 lat.
8.
Na pewno atutem zawsze jest wiek, jeżeli jest się młodszym i mam tą szansę bycia numerem 1. Ale jeżeli chodzi typowo sportowe, no to w praniu zawsze to wychodzi. Nie wiem, ja nie porównuję tutaj Łukasza. Łukasz ma swoje atuty, to jest super bramkarz.
Ja znam swoje mocne strony i raczej na boisku chcę je wykorzystywać. Ale mam nadzieję, że mam jeszcze jakiś tam margines błędu i rezerwę, żeby być jeszcze lepszym bramkarzem. No bo tak naprawdę od nie tak długiego czasu zacząłem grać regularnie. Ale odchodząc z Paryża do Nicei też chciałem realizować swoje plany i wszystko idzie zgodnie z planem tutaj, gdzie jestem. Tak jak sobie zaznaczałem te krótkoterminowe, długoterminowe cele. Jestem zadowolony, gdzie tu jestem. Mam tę szansę, żeby móc rywalizować w bramce kadry Polski i to jest też duża sprawa. Tak na dobrą sprawę jest wielu bramkarzy i wiem, że trzeba być w formie i w tym momencie trzeba chyba raczej się wyróżniać, żeby tu być na dłuższą metę. Mam to w głowie i jestem gotowy, żeby sprostać temu zadaniu.
To jeszcze zapytam, czy twoim zdaniem te różnice między wami są duże, są małe? Nie zazdrościsz trenerowi wyboru, bo rzeczywiście on będzie ciężki?
Ciężko powiedzieć, wiem, że tutaj próbuje mnie pan pociągnąć za język, <laughs> ale ja się nie dam, nie dam, nie dam.
Próbuję cię, Marcin, pociągnąć za język, tak.
Tak, jasne. Nie, raczej tak jak w dużej piłce, ja mogę powiedzieć, nie patrząc na nas, patrząc ogólnie na piłkę, kiedyś mi trener pokazywał i porównywał, dlaczego bramkarz jeden gra w drugiej lidze, a drugi gra w pierwszej lidze. To nie znaczy to, że bramkarz w drugiej lidze nie potrafi obronić, czy nie potrafi rzucić. Czasem małe jakieś decyzje decydują o tym, czy piłka wpadnie, czy nie. To są często milisekundy i tak wygląda piłka. Czasem niuanse, czasem trochę szczęścia, ale szczęście wiadomo, trzeba pomóc. Więc nie powiem co, ja mogę powiedzieć tylko o sobie i wolę się opowiadać tylko o Marcinie Bułce.
Dobra, do tego też dojdziemy. Spokojna głowa. Będę cię pytał o twoje atuty, jak je postrzegasz. Ale jeszcze jedno pytanie o tę rywalizację. Są różne rodzaje rywalizacji. Przez lata Wojtek z Łukaszem Fabiańskim po latach też powiedzieli o tej rywalizacji, że ona była zdrowa, że ona była fajna, była sportowa. Tego, który przegrywał, nigdy nie satysfakcjonowała, to oczywiste. A jak jest między wami? Jak ta rywalizacja wygląda? Jak byś ją ocenił?
No to jest taka świeża sprawa, no bo to nie trwa bardzo długo, od kiedy chyba Wojtek odszedł z reprezentacji. Ja powiem tak, dla mnie nie musimy być najlepszymi kumplami i tak dalej, ale wiemy chyba raczej, że musimy się szanować. Przynajmniej możemy. Ja Łukasza szanuję. Myślę, że w drugą stronę jest podobnie i od kiedy byłem na kadrze, byłem rok temu pierwszy raz, we wrześniu, zawsze też był pomocny i pomagał mi w tych pierwszych krokach. Dlatego mówię, wychodzimy na trening i to będzie raczej rywalizacja czysto sportowa, bo nie ma sensu jej jeszcze jakoś pogłębiać. Nie musimy walczyć o tym w mediach. Raczej będziemy walczyć na boisku, ale mówię też po prostu walczyć w cudzysłowie, bo chodzi o to, żeby to było dobre dla kadry i niech zagra lepszy.
Zamykając ten wątek, biorąc pod uwagę, że trener teraz testuje, wiadomo, jesteście w pewnym sensie w Lidze Narodów na testach, gracie w kratkę na przemian, ale wiadomo, że gra toczy się o bluzę z numerem 1 na eliminację Mistrzostw Świata. Czy będziesz zawiedziony, jeśli to nie ty będziesz jedynką w kadrze?
No to patrząc na moje ambicje, to na pewno. Tak jak powiedziałem, ja tu przyjeżdżam nie żeby być numerem 2-3, tylko żeby grać. Grać to znaczy <laughs> być numerem 1, chcąc nie chcąc. I pewnie jak inni, którzy przyjeżdżają. Ale jeżeli mam tą szansę, no to jak ktoś mi wyciągnie palec, to będę chciał wziąć całą rękę <laughs> i będę starał się, aby dać jak najwięcej sygnałów dla trenera, że wybór mojej osoby pomoże mu w uzyskaniu lepszego rezultatu niż nie.
Dobra. Dwa mecze twoje w kadrze, dobrze pamiętam, debiut, w sumie jak marzenie, pewne wyjścia, wszystkie. Takie wrażenie bardzo charyzmatycznej postaci w bramce, bez żadnych wątpliwości. Drugi mecz ze Szkocją, nie wiem jak ty go oceniasz, bo ja mam wrażenie, że tam było trochę nerwowo, że było trochę niespokojnie z twojej strony, zwłaszcza przy wyjściach do dośrodkowań. Czy ja się mylę, czy ja to źle dostrzegałem, czy ty po jakimś czasie, wracając do tego meczu, też coś byś zmienił w niektórych momentach tego spotkania?
No w sumie tych wyjść nie było dużo też w meczu.
Fakt.
Patrząc na przebieg całego spotkania, też schodziliśmy do szatni z dobrym wynikiem. W szatni sobie powiedzieliśmy, że musimy być skoncentrowani i tak dalej. A dostaliśmy bramkę tuż po <laughs> początkowym gwizdku drugiej połowy, więc to też zmienia przebieg spotkania, prawda? Na Szkocji chyba Polska nie wygrała od długiego czasu.
Tak, wyłącznie remisowaliśmy.
Dokładnie.
Mhm.
Więc byłem tym pierwszym od <laughs> długiego czasu, który wygrał.
To prawda. A jakbyś miał rzeczywiście do tego meczu ze swojej perspektywy wrócić?
Nie, ja jako zawodnik nie stresuję się w takich meczach. Mnie bardziej napędza to, że gram duży mecz. Czym większy mecz dla mnie, tym lepiej. Cieszę się z tego. Ja wychodząc na rozgrzewkę już czuję się, jak się mówi kolokwialnie, ryba w wodzie i Stresu nie było. W ogóle przebieg spotkania taki był. Nie będę narzekał, czy piłka była śliska, czy takie warunki były pogodowe, bo nie były łatwe. To już mniejsza z tym, ale musielibyśmy przejść sytuację po sytuacji, o którą konkretnie chodzi, gdzie było widać stres czy nie, ale też analizowałem nawet ze swoim trenerem bramkarzy z Paryża, jeżeli chodziło o pierwszą bramkę i on powiedział, że do mnie by się nigdy nie przyczepił.
Ja nawet nie o tym, wiesz, ja nie mam tak...
A przy drugiej wiadomo, ciężko było to zrobić, jeżeli nie obracając głowy już piłka była w bramce.
To prawda.
Nie wiem, przebieg spotkania wyglądał tak, gdzie miałem mało strzałów, wpadły do bramki, ale też czasem ciężko winić bramkarza, bo w tamtym sezonie na przykład miałem mecz, w którym jeden strzał miałem na bramkę, a przegraliśmy 2-1 i bramki były po samobóju mojego zawodnika i po rzucie karnym, więc nie ma też co patrzeć statystyk, tylko przebieg, jak to wyglądało i całą otoczkę, która była podczas tego meczu. Koniec końców wygraliśmy ten mecz, więc <clears throat> wydaje mi się, grając i wygrywając mecz, czasem lepiej wygrać tracąc bramkę, niż przegrać nie strzelając bramki.
To oczywiste.
<laughs> Ale jeżeli chodzi o bramkarza, no to stresu nie było. Bardziej się cieszyłem, że dostanę ten mecz. Też taki trochę wyczekiwany, bo myślałem, że dostanę wcześniej. Przynajmniej przed Euro. Ale rozmawiałem z trenerem, powiedział mi czemu, więc posypałem głowę popiołem i czekałem na ten cierpliwy mecz we wrześniu, który był pierwszym w Lidze Narodów. To był inny mecz, trudniejszy, a jeżeli chodzi pierwszy z Łotwą, to czułem się świetnie. Też byłem podekscytowany, że mogłem zagrać narodowym, przed moją rodziną, pierwszy mecz w kadrze i tam raczej było widać takiego Marcina Bułkę, jaki jest.
Ja też mam takie wrażenie, że w tym pierwszym meczu wyglądało to trochę lepiej. Ja nie mam w ogóle takich, wiesz, aspiracji i ambicji, żeby analizować z perspektywy telewizora twoją grę. Dlatego chciałem zapytać, czy był jakiś taki element w czymś, czy nie czułeś się pewnie albo coś nie wyszło. Ale powiedziałeś, wyjaśniłeś. To przed tobą mecz numer 3 i na logikę wydaje mi się, że no nie Portugalia, bo to by oznaczało, że z Chorwacją znowu zagra Łukasz Skorupski, więc tak mi się wydaje, że raczej przypadnie ci Chorwacja. Co ty na to? Jeśli tak się rzeczywiście stanie, jeśli moja logika będzie słuszna, co ty na to? Jak ci się jawi ten przeciwnik?
Jakby nie patrzeć o oba rywale, to nie jest proste zadanie, nawet jeżeli gramy u siebie w Warszawie.
Portugalia zupełnie inny przeciwnik. Też analizowaliśmy go i widzieliśmy, kto tam gra. Mamy też w głowie. No ale tak jak mówimy, mecze kadry, a mecze w klubie to jest też troszeczkę zupełnie inna bajka. Zawodnicy są w doskoku, a nie na co dzień. Więc czasem taka forma dnia może zmienić postać rzeczy. A myślimy pozytywnie. Ja też przygotowuję się do obydwu meczy. Wiem, że trener mówił, że zagramy po jednym. Dobrze myślisz, <laughs> dobrze kombinujesz, jeżeli chodzi o mecze, kto ma grać jaki. Wiadomo, że gramy mecz i rewanż z jednym i z drugim. I nawet z trzecim. Więc jaki by to nie był rywal, ja będę starał się przygotować na 100% i zagrać dobre spotkanie, dać pewność obronie, drużynie i sobie, bo też taki mecz zawsze może coś wskórać.
To skoro tak, to jak dochodzimy teraz do twoich atutów, skoro chcesz pokazać prawdziwego Marcina Bułkę w najbliższym meczu, to powiedz mi, jakbyś mógł wymienić 3, 4, 5 swoich takich cech wiodących, które uważasz, że są na najwyższym poziomie, dają ci właśnie tę pewność siebie w bramce. 3 czy 5? Ile wymieniasz?
Wymienię jeden, a resztę pokażę w meczu, w którym zagram.
Mhm. To wymień jeden.
Nie wiem, możemy nawet porozmawiać o grze nogą. Czuję, że jestem dzisiaj takim może modelem bramkarza nowoczesnego, który bierze udział w akcjach ofensywnych zespołu. I też patrząc na ostatni sezon, gdzie miałem trenera, który przyszedł i mi pokazał, jak używać dobrze techniki, którą masz poprzez decyzje, które będziesz podejmować na boisku, bo dzisiaj wiadomo, że bramkarz jest używany jako ten +1, żeby wyjść spod pressingu przeciwnika, bo zazwyczaj zespoły tego typu, które będziemy grali, Chorwacja czy Portugalia, raczej kryją 1 na 1, więc bramkarz jest bardzo użyteczny w tym i może zmienić całą akcję, bo często to rozpoczyna się od niego. Na pewno też doszedł ten atut nawet do tej gry nogą, bo gramy w systemie w klubie, w takim samym, jakim gramy tutaj w kadrze. Gramy trójką obrońców, więc też poznaję tą formację. Byłem przyzwyczajony do innej formacji, inne założenia i ruchy piłkarzy, <clears throat> które decydowały o moich podaniach. Na pewno mam dobre warunki fizyczne, mogę z nich korzystać i I też nie jest tak prosto strzelić bramkę.
To wymieniłeś trzy, słuchaj, całkiem nieźle tak naprawdę. Miałeś tylko jeden. Tak, zgadzam się, że na końcu warunki fizyczne jesteś wielkim chłopem i do tego szybkim, i do tego sprawnym, co też pokazał mecz przeciwko Paris Saint-Germain.
Jasne.
No dobrze, ale ta gra nogami mi się spodobała, bo wiesz, jest taki klub w Europie, gra tam już jeden bramkarz reprezentacji Polski były i pojawiły się niedawno w przestrzeni publicznej informacje, że ten klub, czyli Barcelona, jest zainteresowany tobą. Czy te wróble ćwierkają na właściwych nutach, czy nie?
Słuchaj, jak to się mówi, w każdej plotce ziarnko prawdy, tak? Ale jeżeli chodzi o kwestie transferowe, no to raczej wolałbym, żeby to było rozmawiane z moim menedżerem. Ja jestem od boiska, ja jestem od tego, żeby co tydzień utrzymać tą formę i dawać też argumenty, żeby chociaż mówiono o takich klubach wokół mnie, to na pewno jest komplement. Jeżeli ktoś mówi o takich klubach i coś się pojawia, dla mnie to jest zawsze taki ekstra bodziec i coś, znak może, można powiedzieć, który mówi, że coś robię dobrze, bo jeżeli nie gram dobrze, pewnie nikt by nawet o tym nie mówił. A co jest? Na razie dzisiaj jestem w Nicei, skupiam się na klubie, sezon jest bardzo długi, dopiero jest początek, więc ciężko mi powiedzieć na ten temat. Tak jak mówisz, zadajesz mi większość pytań, a mi się wydaje, że na razie 80% z nich to nie jest dokładnie do mnie, tylko do osób, które mogą odpowiedzieć na ten temat bardziej niż ja.
A z kolei to odbiję tę piłeczkę, a jak się pytam ciebie, to ty mówisz, niech to oceniają inni. I to tak możemy rzeczywiście się przeciągać linę. Ale wiesz co? Nie, bo zgadzam się z tobą, że w każdym ziarnku, w każdej plotce jest ziarnko prawdy. Natomiast jak się pojawia coś takiego w przestrzeni i teraz pytam ciebie, to działa to na wyobraźnię? To twoją?
Czy działa? Ja bym inaczej to określił. Raczej, okej, słyszysz to, ale przez to, że to słyszysz, musisz tym bardziej być skoncentrowanym, gdzie jesteś, tu i teraz i udowodnić, że nie wiem, ktoś coś powie, a ma rację, że jesteś tym dobry, że potrafisz zagrać tak, a nie inaczej. Na pewno, żeby nie odlecieć, trzeba zamknąć się w takiej bańce i żyć tak, jak żyłeś, bo to, czy jakieś głosy idą z prawej czy z lewej, koniec końców na dziś jestem w tym miejscu, gdzie jestem i nie mogę zboczyć z toru, bo wiadomo, że w piłce i w górę, i w dół można szybko się odbić albo spaść, więc Chyba ten taki proces trzymania formy i podnoszenia umiejętności poprzez grę trwa długo i też nie wiem, gdzie jest mój sufit, raczej na tą ocenę będziemy mogli rozmawiać za kilka lat. Dzisiaj powiedziałem, jestem w Nicei i mój kontrakt jeszcze obowiązuje do 2026 roku. Więc za wcześnie dla mnie, żeby myśleć o tym. Tak jak powiedziałem wcześniej, dzisiaj mój plan jest realizowany tak, jak chciałem i tego się będę trzymać i nic się nie zmieni na pewno do końca sezonu.
Okej, a od momentu rzeczywiście, kiedy pojawiłeś się w reprezentacji Polski, to dużo się zmieniło u ciebie piłkarsko?
Zależy, o czym mówimy.
Pytam o powołaniu do reprezentacji Polski. Kiedy się rok temu zjawiłeś na kadrze?
Jasne, też można powiedzieć, byłem nową twarzą. Dobrze grałem w klubie. Dzięki temu konsekwencja była taka, że zostałem powołany do kadry. No i będąc tutaj, wiedziałem, że zasłużyłem na to, ponieważ występowałem na dobrym poziomie europejskim i wiedziałem, że nie dostałem powołania za darmo, tylko wypracowałem je szczerze i mogłem sobie spojrzeć w lustro, że jesteś tu, gdzie zasługujesz, żeby być. A dzisiaj chcę to nie tylko utrzymać, ale chcę być coraz lepszym, żeby dla samego siebie pokazać, że moja wartość może cały czas rosnąć i bez względu na staż, jaki mam tutaj w kadrze, mogę wyjść na nieważne jakiego przeciwnika i sprostać zadaniu, jakim jest mecz.
Słuchaj, to na koniec zapytam cię jeszcze o reprezentację. Trener cały czas mówi, podkreśla na każdym kroku, że nie zejdzie z drogi, którą wyznaczył sobie na Mistrzostwach Europy. Co to dla ciebie znaczy, ta droga, jak ona ma wyglądać? Jak ta kadra twoim zdaniem ma grać, żeby osiągać sukcesy, żeby z takimi zespołami jak Portugalia czy Chorwacja za chwilę no nie stać na starcie na straconej pozycji?
Samo podejście też drużyny do takich zespołów musi być od razu w głowie. Trener też mówił, że często takie mecze przegrywa się w głowie przed meczem. Chodzi o to, że jeżeli patrzymy na nazwiska i chcemy od razu zmienić obraz gry, jaki planujemy, no to wiadomo, że nie wyjdzie. A jeżeli wyjdziesz, nawet mamy przykład, jak zagraliśmy z Francją na Euro, to są mistrzowie, wicemistrzowie świata. Drużyna, która była faworytem do wygrania Euro i miała skład napakowany gwiazdami, mogliśmy wyjść. Wiadomo, że my już graliśmy tak naprawdę o nic w tym meczu, no ale to był taki dobry test, żeby zobaczyć, czy Jak chcemy, możemy. No i myślę, że obroniliśmy się. Wiadomo, że takie zespoły zawsze mogą zmienić obraz meczu w jednej akcji, ale dzisiaj piłka tak się zmieniła, że wiele zespołów chce grać w piłkę, nawet na papierze mniejsze, ale to nic nie znaczy i mi się wydaje, że żadna drużyna nie może wyjść bez pewności siebie, że może mecz jakiś, że może jakiegoś meczu nie wygrać. Nie możemy też patrzeć przez pryzmat tego, że to jest Portugalia, czy Francja, czy ktoś inny. To jest kolejny rywal, któremu musimy przeciwdziałać. I Portugalia przyjeżdża do Polski, ale na pewno nie pokażemy, że w Warszawie nie jest łatwo grać.
Chcesz mi powiedzieć, że my możemy wygrać z Portugalią?
Możemy.
Tak po prostu?
Po prostu nie, ale tak mówiłem, jeżeli każdy zagra na wysokim poziomie i na poziomie, na którym Portugalia też pewnie będzie chciała przyjechać grać w piłkę, dlaczego nie? Nie widzę problemu.
A w czym oni są najgroźniejsi?
Kiedyś, nie wiem, Polacy wygrywali z Niemcami u siebie.
Z Portugalią też wygraliśmy.
Też dokładnie, więc <laughs> to nie będzie pierwszy raz. Ciężej było chyba ze Szkocją wygrać na wyjeździe, ale też daliśmy radę.
To prawda. A powiedz mi na sam koniec, czym ci oni imponują? Mówię o Portugalii najbardziej.
Ja zawsze, jak graliśmy z zespołami portugalskimi, często w meczach towarzyskich przed sezonem, jak byłem w Nicei, no zawsze wymienność pozycji, szybka gra piłką po ziemi, bardzo dobry dribbling zawodników z przodu, no bo widząc, w jakich klubach grają, to na pewno mają tą swoją korzyść, mają kilku zawodników na jedną pozycję. Kto by nie grał, raczej podoła temu zadaniu i będzie chciał pokazać się z dobrej strony, ale tak jak mówimy, no, też nie z przypadku piłka nazywa się grą zespołową, żeby te indywidualności wyłączyć jako drużyna, ale musimy działać wspólnie i wtedy można zbudować jakiś kolektyw, który przeciwstawi się Portugalii czy Chorwacji. No ale wiadomo, to zaczyna się od taktyki, poprzez pewność siebie, poprzez czasem wykorzystane sytuacje, które się ma. Trzeba na pewno być skutecznym i solidnym w obronie.
Dobra. Na sam koniec muszę cię zapytać ostatnie pytanie, naprawdę obiecuję już wszystkim, obiecuję, bo jednak męczy mnie ta twoja przyszłość klubowa <laughs> cały czas. Kontrakt do 2026 roku, jak mówisz, no ale gdzie sięgają twoje klubowe ambicje?
Znaczy, stricte klubowo, nie wiem, ja mam jakieś tam swoje marzenia, cele.
Opowiedz o nich.
Raczej każdy wie, chciałbym grać w Lidze Mistrzów, chcę grać z kadrą na dużych turniejach. Chcę być jednym z lepszych bramkarzy na świecie, więc granie dobrze na pewno mnie tam zaprowadzi, ale wiadomo, że to nie chodzi tylko o jeden mecz, tylko o jakiś długoterminowy okres, który się raczej nie może zatrzymać, no bo każdy tylko czeka na to. Nie mam stricte klubu, gdzie chciałbym i gdzie nie chciałbym. Trzeba być realistą. Dzisiaj jestem w Nicei, mam kontrakt do 2026 roku. Chcę zagrać ten sezon bardzo dobrze, pomóc klubowi też może zakwalifikować się do Ligi Mistrzów, bo to też ode mnie zależy. I potem będziemy patrzeć, co dalej. Dzisiaj, jeżeli chodzi o umowę, rozmawiam z klubem, nic nie jest wyjaśnione. W sumie sami zainicjowaliśmy rozmowę rok temu. Odpowiedź była troszeczkę nie taka, na którą czekaliśmy.
Czyli?
Czyli po prostu mieliśmy czekać. A pierwsi do nich podaliśmy rękę i chcieliśmy rozmawiać. Mieliśmy czekać aż do tego momentu, gdzie też moja rola, status w klubie, czy nawet tutaj w kadrze się zmienił. Wiadomo, człowiek też nie stoi w miejscu, rozwija się, a wraz z tym trzeba rozmawiać też o przyszłości. Czas szybko mija i trzeba z tego brać jak najwięcej.
Jaka liga najbardziej Cię interesuje? Jedno zdanie? Jeden tylko?
Francuska.
Angielska nie?
Co ja gram?
Hiszpańska nie?
Zawsze analizuję te...
Okej. A któremu klubowi nigdy nie odmówię?
<laughs> Pomidor. <laughs>
Okej.